Świat jest mały, a bariery językowe powolutku przechodzą do lamusa. Tak zwykło się mówić w szkole podstawowej nr 1 w Radzionkowie, gdzie projekt Comenius pozwala uczestniczyć uczniom oraz nauczycielom w ciekawych przedsięwzięciach.
Projekt Comenius jest zatytułowany Nauczanie przez sztukę. Taki jest tytuł tego projektu i każde z 9 państw partnerskich wykonuje prace plastyczne wybranego przez siebie malarza. Wszystkie te prace są bardzo piękne, ozdabiają naszą szkolną galerię.
A nauczanie przez sztukę przybiera najróżniejsze formy.
W czasie tych spotkań nauczyciele dzielą się doświadczeniami, jakie kroki zostały podjęte w szkole i co do tej pory udało nam się zrobić. Oprócz tego będziemy się również zastanawiać, w jaki sposób można włączyć sztukę do nauczania innych przedmiotów, na przykład matematyki czy przyrody.
Przez ostatni tydzień radzionkowska podstawówka gościła nauczycieli z 9 europejskich krajów. Wszyscy zgodnie podkreślali, że są oczarowani Radzionkowem oraz całą Polską.
We feel very welcomed, so we'd like to say thank you to our hosts and the head teacher and the mayor for inviting us all.
Czuję się tutaj mile widziana. Chciałam bardzo podziękować za gościnę oraz zaproszenie.
Poland is a wonderful place.
Polska to naprawdę piękne miejsce z wieloma ciekawymi zakątkami.
We've had a super opportunity to have a look round.
Na pewno to, co dzisiaj gdzieś ta Europę scala i buduje, to jest pewna historia, tożsamość, tradycja. No tu Radzionków akurat w tym zakresie jest w gronie chyba najlepszych, zwłaszcza o takie wizytówki jak Mały Śląsk, jak Muzeum Chleba, czy społeczeństwo obywatelskie w postaci tych wielu organizacji pozarządowych. Tu czujemy, że jesteśmy naprawdę w sercu Europy.
Uczestnicy projektu nie mogli narzekać na nudę, ponieważ w ciągu kilku dni zwiedzili wiele ciekawych miejsc.
Wczoraj dzięki Urzędowi Miasta Radzionków nasi goście pojechali do Krakowa, zwiedzali Kraków, który mi się bardzo im podobał i przyjechali bardzo, bardzo zadowoleni. Dzisiaj mamy spotkanie tutaj pana burmistrza w ratuszu, później idziemy do Muzeum Chleba, gdzie tam też będą właśnie warsztaty.
W mieście leżącym na malowniczym płaskowyżu bytomsko-katowickim nikt nie miał wątpliwości, że warto uczestniczyć w tego typu projektach.
Myślę, że to jest dobra płaszczyzna szukania pewnych doświadczeń, dorobku, ale też wypracowania nowych jakichś form pracy z uczniem, pracy grona pedagogicznego, czy takiej działalności kulturalnej w tym akurat zakresie na terenie swoich lokalnych społeczności.
Goście z zagranicy wkrótce opuszczą Polskę, jednak wspomnienia o malowniczym miasteczku na Górnym Śląsku pewnie pozostaną na długo w ich pamięci.